No siema, tu Ziggy. Wracam po 2 miesiącach i śpieszę z odpowiedzią na wasze komentarze, wasze wątpliwości dotyczące ostatniego filmiku na temat projektora Overmax Multipic 3.1. No, parę wyświetleń było, parę łapek w górę, aż 8 sztuk, dwóm osobom się nie podobało. Trudno, doceniam wasze zdanie. No i spieszę z odpowiedzią. Pierwszy komentarz, Adrian Trzepacz. Czy można go podwiesić pod sufit przy użyciu uchwytu? Przypuszczam na pewno, że można, bo na Allegro widziałem, są dostępne różne uniwersalne uchwyty z różnym rozstawem tych łapek, więc nie powinno być to problemu. Ceny widziałem, zaczynają się około 30 zł, chociaż nie wiem, czy takie urządzenie powiesiłbym na takim czymś. Raczej się to nie przekonam, ponieważ po każdym filmie kryję to urządzenie do szafki, żeby się nie kurzyło niepotrzebnie. Lecimy dalej. Ra J Ra J, czy nie wiem, czy dobrze czytam. Cześć, jaki byłby rozmiar projekcji, jeśli projektor byłby oddalony o jakieś 3 metry od ekranu? Taką odległością dysponuję u mnie i nie wiem, czy warto kupować tego Overmaxa. Powiem tak, no właśnie dzięki tobie mam taki rozpiździel w pokoju, bo musiałem trochę przemeblowanie zrobić, bo zawsze miałem projekcję tutaj gdzieś około 5 metrów. Teraz dokładnie projektor jest oddalony od ściany o 3 metry. Zmierzyłem już przekątną ekranu, przekątna się zmniejszyła, jest teraz 210, około 210 cm, to jest niecałe 83 cale, no ale na pewno jest to dalej większe niż telewizor, no co jak widać na załączonym obrazku. No i widzę, że no, ta odległość już lepiej wpłynęła na ostrość, bo jest lepsza ostrość, jak widać. Co prawda, no piksele, no wiadomo, no przy tej rozdzielczości piksele z takiej odległości oczywiście, że będą wiadome, no ale kto oglądając filmy z projektora siada metr od ekranu, to nie wiem. Można jeszcze ostrością, ostrość tam poprawić, także jest ok. Idziemy dalej, to nie, to nie. Bez zniewolenia pyta, czy można jakoś regulować wielkość obrazu chociaż w niedużych odstępach za pomocą projektora, czy tylko projektor dalej ściany równa się większy obraz, bliżej ściany równa się mniejszy obraz. Pozdrawiam, również pozdrawiam. Jak tutaj kolega Jakub Stodulski napisał, jest opcja zoom, ale nie działa tak jak trzeba, pozostaje klasyczne skalowanie, czyli dalej bliżej. No, Kuba ma rację. Jest na pilocie magiczny przycisk zoom. Tutaj, tutaj, łapie ostrość, nie złapie, czy nie złapie, czy nie złapie.
No, dobra, mniejsza z tym. No i tak, strzelam do projektora. Pokazuje się tu jakieś 1, 2, 3. No i jak widać, jest to zoom minus. Obraz się zmniejsza, zmniejsza i zmniejsza. Jest możliwość 25 takich strzałów. To jest najmniejszy. Nie wiem, po co komu takie rozwiązanie. Na pewno z tego korzystać nie będę. No, czyli to mój maksymalny obraz. Pozostaje ci jeździć ze stołem albo latać z projektorem bliżej i dalej ściany. Dobra, następne. Play and keep calm. U mnie było to 2 metry. Czy ostrość, powiedzmy czcionka 8 do 12 będzie widoczna z 2 metrów? No i jak kolory, abyś miał czas na te zdjęcia, to mógłbyś zrobić zdjęcie jakimś kolorem nasyconym, mocny czerwony na przykład, i wyświetlić go jako zdjęcie i obok postawić tą rzecz, by mieć odwzorowanie. Mówisz, masz! Tylko potrzebuję na to moment, żeby ucieknąć metr bliżej ściany. Dobra. Mamy 2 metry od ściany. No wiadomo, uciekła nam ostrość, trzeba ją wyregulować. Trzeba magicznym pokrętłem regulować. O, dobra, mamy ostrość. Jak widać też trochę, teraz się właśnie przyda ten keystone, żeby można sobie zrobić coś takiego albo coś takiego, żeby obraz był w miarę równy, chociaż ja go krzywo postawiłem, no powiedzmy, że jest dobrze, bo nie o to tutaj teraz chodzi. Dobra. Aha, zdjęcie, zdjęcie, dobra. Strzeliłem zdjęcie takiemu, no, jest trochę, no, strzeliłem zdjęcie temu oto, nie wiem, jak to nazwać, no, jakiemuś stroikowi. No i wygląda to mniej więcej tak. Jest bledsze, no wiadomo, że tam zdjęcie jak zdjęcie, no i to jest jeszcze z projektora, nie? Także, aha, może przy zgaszonym świetle. No ale przy zgaszonym świetle znowu nie będziesz mieć odwzorowania. Przy zgaszonym świetle to wygląda dużo lepiej. No wiadomo, dla samego klimatu lepiej sobie światło zgasić podczas oglądania czegoś takiego. Mamy tak i tak. Dobra. Fajtłapa ze mnie. Następne pytanie. Szukamy Witold Wylęgły. Szukam jakiegoś taniego, aby obejrzeć raz w tygodniu mecz albo pograć sobie na PS3. Obecnie mam 32-calowy telewizor, który ma około 10 lat i jakoś w 100% mi wystarcza. Uważasz, czy ten projektor daje radę, aby wyświetlić coś podobnego? No nie wystarcza ci, skoro chcesz projektor kupić. <laughs> Nie no, dobra, śmieję się. No powiem ci tak, miałem podobne preferencje jak ty, od czasu do czasu sobie zaszpilać sobie w PlayStation. No ja jeszcze mam dwójkę. Grałem, owszem, fajna zabawa. Teraz obecnie konsoli nie mam w domu, to niestety tego nie podłączę. Ale mogę, nie wiem, puścić na przykład jakiś filmik z YouTube'a z jakąś grą, powiedzmy z PlayStation 3, żeby mniej więcej w jakiejś dobrej jakości, żeby pokazać, jak to by mniej więcej wyglądało. Trochę oddalę ten projektor, powiedzmy na te 3 metry, bo to lepiej wygląda, więc zaraz puścimy. No i powiedzmy, mamy tutaj trailer z GTA 5. Jak to wygląda? Wiadomo, że na żywo to troszkę wygląda lepiej niż na wideo, ale dobra. W każdym bądź razie w gry gra się bardzo fajnie, ja akurat Burnouta dużo gram. Ściganka z rozbijaniem samochodów, bardzo fajna zabawa. XLMX, czy warto kupić ten projektor? Ma dosyć słabą rozdzielczość i kontrast. Czy bardzo to widać podczas oglądania filmów? Można poprosić o jakiś film z projekcją. A co mogę dam? Ostatnio Gwiezdne Wojny na topie. Damy Star Warsa. Powiedzmy siódemki trailer najnowszy, który teraz jest w kinach. Powiem tak, zobaczyłem już sporo filmów na tym projektorze i jestem zadowolony. Tylko że wolę z większej odległości. Możemy naszą choinkę zgasić, która nam tutaj zakłóca.
No one.
Wiadomo też, że moja kamera nie nagrywa tego tak, jak powinno, bo jest, wiadomo, że nagranie z kamery nie będzie tak dobre jak na żywo. Z bliska to wygląda tak.
Nothing will stand in our way. I will finish what you started.
Dobra, starczy, bo mnie Disney i Lucasfilmy pozwą. No i tak by to wyglądało mniej więcej. Aha, zapomniałem jeszcze dodać, nawet w ostatnim filmiku oraz teraz zapomniałem dodać, że ściana, na której wyświetlany jest obraz, nie jest idealnie biała, bo jest to jakiś ekri, nie jest to biały tak jak sufit, jak widać, więc stąd też może być troszkę gorzej to wyświetlane. Za niedługo malowanie mieszkania, więc na pewno o tą ścianę w odpowiedni sposób się zatroszczę. No i to by było tyle z waszych komentarzy. Jeżeli macie jeszcze jakieś uwagi, chętnie poczytam, chętnie odpowiem. Dziękuję za uwagę. Zapraszam. Do zobaczenia. Na razie. Pierońskie gorole i pierońskie.